Like a Hellcat.
Roblox Gaming, a to jest kolejny odcinek z Stickman Ghost dwa. Dzisiaj będziemy pokonywać właśnie tych dwóch bossów, ja już wam pokazuję. Ty, tego, tego bossa i tego bossa. Przeszłem te, te y, dwie mapy, Saturn i Mars, a Black Hole, czyli czarna dziura, jest praktycznie nie do pokonania. Zobaczcie. Wchodzę i jest normalnie nie do pokonania. Ja mam jakieś... Dla nich jestem na hita. A właśnie ulepszyłem sobie mieczyk. <laughs> Patrzcie, widzicie? Jestem tutaj na hita! Nawet, nawet super moc i nic nie dała. Więc to, to jest totalnie głupie, dlatego chcę przejść y, tych dwóch bossów. Tylko przestawię tutaj kamerę. O, dobra. Dobra. Wchodzimy w tego pierwszego bossa. W tego pierwszego bossa. I walczymy z nim. Dobra. A jakbyście chcieli widzieć, to mam miecz, miecz na dwudziestym levelu, który e, zabija wszystkich praktycznie na hita. Aha. To prawda. Aha. To tyle. Myślę, że tu będzie jakiś większy damage. No dobra, sto dwadzieścia pięć tysięcy? To gościu, ja sobie będę farmił. Tutaj. Pa. Normalnie. Ziomek. Panato. No, robię challenge, że nie mogę używać y, tego y, ataku, tylko mogę super ataków u, używać na nim. A te rakiety praktycznie mi nic nie robią. <laughs> Na hita poleciał lamus. Dobra. Jeszcze ostatni mecz. Jeszcze ostatnie dwa mecze i pójdę na tego drugiego bossa, bo wiem, że on jest odrobinę trudniejszy. Patrzcie. Te rakiety mi praktycznie nic nie robią. Mogę sobie tutaj stać i go zabijać. No, no i pokonany. Najlepiej. Teraz kolejny meczyk. I zobaczymy, ile mamy monet, bo z tego co pamiętam, to miałem trzy miliony. A teraz ciekawe, ile będę miał. Jestem bardzo ciekaw.
Dobra. I teraz wchodzimy na ten, na mapę główną. I chcę zobaczyć, ile mam monet. Dobra. I trzy miliony sześćset trzy miliony sześćset dwanaście tysięcy. A. Okej. Teraz wchodzimy na tego, na tego bossa. On, z tego co wiem, to on jest chyba o wiele trudniejszy. Ale zobaczmy. Nawet nie wiem, jak on wygląda. Więc wiecie, będzie ciekawie. Jaka mapa. O, szlak. Co to jest? O właśnie, ten snajper. Któremu nic nie robi. Nie. Jego super, a tego yy, siłacza gościa z kłami. Jego super... O właśnie, ten super atak. Jeny. Ja już nie żyję. On jest silniejszy ode od mojego tego miecza. Co jest? Jak to możliwe? Jest silniejszy od mojego miecza, który ma dwudziesty level. I zabija wszystkich, no i to wszystkich! No i nie żyje już. Patrzcie, mam, zadał mi milion H P, a ja mu praktycznie nic nie zadałem. No, pa. Już nie żyje. Nie! Mu zadaję osiem tysięcy H P tylko. Tylko. To jest dla niego nic. Spróbuję jeszcze raz. Ostatni raz. Jeżeli nie pokonam go, to kończę odcinek. Elo. Elo. Nie, atakuj, nie. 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 Dobra, ja już nie żyję. Używam potki. Dobra, nie żyjesz, gościu. Nie. Gość nie żyje. Dobra, skończony jest. Dobra, jednak tak muszę kończyć y, odcinek. Bo niestety muszę jeszcze zrobić pa- parę rzeczy. Więc na razie będę się żegnał. Na razie i cześć. Widzimy się w następnym odcinku.